Witam Was, kochani, bardzo serdecznie i zapraszam na czytanie na miesiąc luty 2024 roku. To czytanie jest dla osób spod znaku bliźniąt. Wszystkie bliźnięta, dla Was czytanie na miłość, uczucia, relacje, związki oraz single. Także wszyscy razem. Czytanie w formie krzyża celtyckiego na miesiąc luty talią kart Royo Dark Tarot. Zaczynamy od karty mądrości wyroczni dla bliźniąt. Jakie przesłanie na miesiąc luty dla osób spod znaku bliźniąt? Wypadła nam już karta. Talię odkładamy. Wypadła nam karta numer 21. Zrób porządek. Zrób porządek, bliźniaku, bliźniaczko. I już czytamy, czego ten porządek będzie dotyczył. Dojście do sedna sprawy, uwolnienie się od ciężaru, porządki domowe, uprzątnięcie tego, co <clears throat> już nie jest potrzebne. Przesłanie wyroczni. Czy kiedykolwiek czułeś się tak przygnieciony emocjonalną mazią, że nie mogłeś skupić myśli? <clears throat> Czy możesz być otoczony fizycznym bałaganem również w swoim domu? Masz zbyt dużo pracy? Jesteś przytłoczony? Czas posprzątać dom. Każdy przedmiot nie na swoim miejscu przeszkadza. Każda zachowana uraza, każde porównanie do innych, które prowadzi do poczucia wybrakowania, zajmuje przestrzeń energetyczną. Każdy niezapłacony rachunek powoduje niepotrzebne poczucie przytłoczenia. Teraz nadszedł czas, aby uwolnić się dzięki energicznym porządkom domowym. Po prostu zrób to. Zrób miejsce na cuda, które czekają. Przesłanie na relacje i związki. Czas oczyścić powietrze. Spójrz na swoje podwórko i powiedz, co masz na myśli. Zmień stare rzeczy, aby wiosenna bryza mogła przepłynąć z nową energią. To idealny czas, aby zrobić inwentaryzację dynamiki i zobaczyć, co jest twoje, a co nie. By uporządkować związek. Każdy przynosi trochę bagażu. Posortuj to, co przyniosłeś ze sobą i wyrzuć to, co nie jest już potrzebne. Uwolnij się od obciążeń, a twój związek rozkwitnie. Uwolnij się od obciążeń, a twój związek rozkwitnie.
No to już wiecie, że porządek trzeba ogólnie zrobić w swoim życiu, w swoim otoczeniu i w swoim związku, relacji, czy w tej znajomości z tą waszą osóbką. Dobrze, moje drogie bliźnięta, co zatem w lutym 2024 roku? Luty 2024. Bliźnięta. Wasze wyzwanie na miesiąc luty. Szóstka mieczy. 6 mieczy. Co pomaga, co przeszkadza? Trójka pentakli. Co odchodzi do przeszłości? Paź mieczy. Paź mieczy. Co jest podstawą tej sytuacji? Rydwan. Co macie w głowie lub w sercu? Królową buław. Okay. Co przyniesie niedaleka przyszłość? Sprawiedliwość. Wasza energia. Czwórka buław. Energia z zewnątrz. Gwiazda. Nadzieje lub obawy. 9 buław. I rada, wskazówka, wynik. Rycerz kielichów. Okay. W tle wieża, rycerz mieczy i as kielichów. W tle wieża, rycerz mieczy, as kielichów. Kochani, albo dokonujecie przewartościowania w swoim życiu, w swoich związkach, w swojej relacji, w swojej znajomości z osobami, z osobą ewentualnie jakoś do relacji, przewartościowanie i zaczyna się tu budowanie na stabilnych fundamentach, ale zanim się zacznie, to albo wy coś burzycie, albo energia wieży, czyli z góry wszechświat burzy. I tutaj czyjeś podejście będzie niestandardowe, nieszablonowe. Nieporozumienie, może sprzeczka, zamieszanie, spowodowanie konfliktu, spowodowanie zamieszania, taka energia, no wasza, trochę wasza. Więc albo przyjdzie wieża i zburzy, Ktoś tutaj dokona tego samounicestwienia, zniszczenia tego, co było budowane na niestabilnych fundamentach. Przewartościowanie w swoim życiu, no po to, żeby coś przewartościować, żeby zmienić. Ale słuchajcie, po tym nieporozumieniu, kłótni, zamieszaniu, czy też celowym działaniu mającym na celu jakieś niestandardowe, nieszablonowe myślenie i działanie, w kimś i teraz dla części z Was pojawia się zazdrość, strach, lęk o partnera, o partnerkę, o związek, o relację, a u kogoś innego to nowe uczucie, nowa miłość, zakochanie, zauroczenie. Ktoś jest zauroczony, zakochany. Ktoś, kochani, może nawet zechcieć się zaręczyć, oświadczyć. Ale co dalej? W wyzwaniu szóstka mieczy. A w wyzwaniu, moje drogie bliźnięta, no właśnie, <clears throat> jest pewna droga. Jest wybór słusznej drogi. Jak zrobić, żeby była słuszna? Żeby był postęp. Właśnie wyzwaniem jest postęp. Świadomość tego, że musi być progres, trzeba zrobić progres, nie można stać w miejscu. Być może będzie powolny, ale całkowicie świadomy. Tutaj wyzwaniem jest, żeby to było powoli, ale świadomie i do przodu. Natomiast, co istotne, w szóstce mieczy, szóstka mieczy może postawić w sytuacji takiej przełomowej Was. Wyzwaniem może tu być pewien przełom, który umożliwi Wam przemianę tego, co teraz jest problemem, w sukces. Czyli jakiś problem, który macie. W wyzwaniu macie go przemienić w sukces, innymi słowy. Jak to zrobić? No właśnie. Moi drodzy, wyzwaniem jest jakieś odejście dla niektórych z Was, wyjazd, związek na odległość, kontakt online, oddalenie od tego, co było, zmiana płaszczyzny życia, odejście. To jest dla kogoś wyzwanie. Często, kochani, wyzwaniem może być dla kogoś relacja, związek na odległość w miesiącu lutym. Wyzwaniem może być osoba, która jest po przykrych doświadczeniach, po przejściach, tak jak Wy, po jakichś doświadczeniach z przeszłości albo wspólnie doświadczyliście czegoś w przeszłości. Być może kiedyś razem planowaliście relację lub związek, albo w niej byliście i to jest, to są te przejścia wasze po wcześniejszych doświadczeniach wspólnych, część osobnych, część wspólnych. I tutaj wyzwaniem jest gotowość do stworzenia nowego związku, nowej relacji, bez oglądania się na bolesne doświadczenia, na bolesną przeszłość. Szóstka mieczy znowu mówi o przełamaniu schematów, o nowej możliwości, o ucieczce przed problemami.
Tu jest pokazane, że wyzwaniem jest przełamanie schematów. W Rycerzu Mieczy jest pokazane niestandardowe, nieszablonowe działanie również. Trzeba to zrobić inaczej, niestandardowo, nieszablonowo, nie tak oczywiście. Coś, co nie będzie oczywiste, w sposób taki nieoczywisty. I w ten sposób uda się uciec przed jakimś problemem albo właśnie przekształcić jakiś problem w sukces, po prostu przemienić. I to jest jakby przełom w tym wszystkim, że uda się w ten sposób postąpić. Co pomaga, co przeszkadza? Trójka pentakli. Trójka pentakli, moi kochani, co by tu pomogło? No, części pomogłoby to, jeżeli oczywiście ktoś chce jakiś związek zalegalizować, nie chce rozstania, chce reanimacji, chce naprawy, chce progresu w danym związku, w danej relacji, no to trzeba by skończyć z pięknymi, czułymi słówkami, z jakimiś tam czułościami, po prostu należałoby pokazać tą miłość i uczucie w czynach. Konkretne działania pomogłyby. One byłyby dowodem na uczucie dla kogoś. Co jeszcze by pomogło? No nieustanna praca nad sobą też. Nie wiem, czy to ktoś ścierpi, żeby non-stop nad sobą pracować, ale najwyraźniej jakiś związek, jakieś uczucie, czy jakaś osoba wymagałaby nieustającej pracy nad sobą. Wymagałaby wytrwałości. Co by pomogło? Budowanie trwałych podstaw w związku, w relacji, bo być może tutaj jakieś dotychczasowe nie są trwałe. Pomogłoby Wam jakieś trwałe uczucie, troska o drugą osobę, troska o sprawy codzienne, ale jeśli oczywiście to jest i to nie do Was, to co przeszkadza? Przeszkadza, moi drodzy, to, że nie ma tego zaangażowania, nie ma tej współpracy. Dwie strony nie robią jednocześnie. Nie ma tutaj tej równowagi. Może nawet jest trzecia osoba, bo trójka może mówić o trzeciej osobie tutaj w tej relacji, w tym związku, że tutaj przenika jakaś trzecia osoba do tego wszystkiego. Odchodzi do przeszłości paź mieczy. Odchodzi wypowiedziana prawda. Jakaś albo plotki odchodzą do przeszłości, albo wypowiedziana prawda, albo kontrolowanie, weryfikowanie, śledzenie. Ktoś kogoś przestaje śledzić, przestaje weryfikować, kontrolować. No raczej dlatego, że jest odejście, bo <clears throat> tu w wyzwaniu jest też jakieś odejście. Być może zakończenie, no nie wiem, może sami nie będziecie chcieli i wieża to zakończy. Trudno powiedzieć, bo tak jak mówię, dla części z Was to jest nowy związek, nowa relacja, nowe uczucie, a z kielichów mówi też o odrodzeniu uczucia, więc dla wielu z Was odradza się jakieś uczucie po tej wieży, ale to raczej po zakończeniu związku, po zakończeniu relacji, po zmianie. I tu jest możliwe odrodzenie się uczuć z osobą jakąś, z którą mieliście wcześniejsze doświadczenia.
Gdzieś, gdzie tam będzie przełamywane jakieś pewne schematy. Podstawą sytuacji jest rydwan. Podstawą sytuacji jest właśnie albo sytuacja, dwie możliwości, nawet trzy. Jedną sytuacją jest wyjazd, oddalenie, wyjazd, oddalenie od siebie, związek, relacja na odległość. A dla trzeci powód, znaczy drugi powód, trzeci dopiero będzie, drugi powód to jest, moi drodzy, wyjazd. Znaczy nie, pierwszy powód to był wyjazd, drugi powód to jest najgorętsza faza relacji związku. Tak jakby ktoś chciał w najgorętszą fazę wprowadzić jakąś relację, jakiś związek. To jest podstawą, żeby to było w tej najgorętszej fazie, żeby była pasja, miłość, pożądanie, namiętność. Ktoś tu jakby chciał to wprowadzić. Nie wiem, czy wy, czy druga osoba, no bo tutaj brakuje tego zaangażowania, tego działania, konkretnych działań brakuje. Tutaj są tylko słówka i nic za tymi słówkami nie idzie. A trzecia możliwość to jest, moi drodzy, zakończenie związku, relacji. Że podstawą sytuacji jest u kogoś zakończenie związku, bo Rydwan mówi też o nagłym zakończeniu związku, o nagłym zakończeniu relacji. To zakończenie jest pokazane w wieży też i no i w nowym uczuciu. Albo to zakończenie jest przez zazdrość, zawiść, zazdrość, strach i lęk o osobę i ktoś tutaj zakańcza, albo wieża to zakańcza. No i tutaj jest też nowe uczucie, zakochanie, zauroczenie, dlatego zakończenie jakiejś relacji, zerwanie jakiegoś związku, bo jest nowa miłość, nowe uczucie, zakochanie, zauroczenie lub odrodzenie uczucia. A z kielichów mówi też o odrodzeniu uczuć. A odrodzenie uczuć zwykle jest do innej osoby, to znaczy do osoby, którą kiedyś mieliśmy do czynienia, kiedyś tam byliśmy, czy mieliśmy w ogóle do czynienia z kimś, tak? W sercu lub w głowie jest królowa buław. Oczywiście ktoś z Was w sercu ma tylko romans, tylko działanie, tylko seks, tylko przyjemności fizyczne, ale nie do końca, bo królowa buław, ktoś może chcieć zacząć od takiego, od pasji, od działania, od seksu, od pożądania, od namiętności. Odwaga. W głowie jest ta odwaga, przede wszystkim przebojowość, dynamizm, chęć działania. W głowie jest i w sercu pójście za głosem serca, bo królowa buław wie, że głos serca jest ważny, że on ma znaczenie i wy chcecie iść za głosem serca. Wasze działania, wszystkie, które będą jakiekolwiek, będą podporządkowane tym, jak czuje serce, działaniom serca, chęci serca. Tu jest robienie wszystkiego z serca i z sercem. Pójście za głosem serca. Jak wam mówi serce, tak zrobicie. W Wasza energia to czwórka buław. No właśnie, wy jesteście w energii dobrobytu, ochrony, bezpieczeństwa, w energii takiej sielanki, w energii, moi drodzy, no, działania, chęci do działania, jakiejś stabilizacji. No więc wy tutaj jakąś stabilizację budujecie. Wy tu macie sielaneczkę, być może tam, nie wiem, urządzacie, remontujecie. Możecie być też w energii przeprowadzki, możecie być w trakcie przeprowadzki, też budowania, urządzania własnego gniazdka, domu. Nie wiem, czy swojego, czy z nową osobą, czy jeszcze z tą osobą, z którą tutaj... No tak jak mówię, dla części z Was, dla jednych to jest wyjazd i oddalenie się od siebie, związek na odległość, dla drugich to jest zakończenie, zerwanie relacji, a dla trzeciej osoby to jest najgorętsza faza relacji związku. No i stąd też może być dobrobyt, sielaneczka, wspólne zamieszkanie, urządzanie domu, mieszkania. Z zewnątrz idzie energia gwiazdy. I teraz tak, ta energia z zewnątrz mówi o spełnieniu marzenia, o spełnieniu pragnienia, o opiece, o ochronie. Idzie do Was z zewnątrz ochrona, opieka z góry. To może iść nadzieja. To może być nadzieja na ciążę, to może być nadzieja na miłość, na związek. Przede wszystkim z zewnątrz idzie zakochanie, zauroczenie, spełnienie marzenia, spełnienie pragnienia. Więc przyjdzie z zewnątrz. Będzie to zakochanie, zauroczenie, odrodzenie uczucia być może. A odrodzenie uczucia to spełnienie marzenia, pragnienia. Jeżeli ktoś pragnął, kogoś marzył o kimś, to się spełnia, to się zadziewa. Tu są dwie karty zakochania, zauroczenia. To może być bratnia dusza, to może być miłość docelowa. Takie spełnienie marzenia z zewnątrz. Nadzieje lub obawy, 9 buław. Tutaj jest trochę obaw o to, czy podołam wszystkiemu, tak? Dużo obowiązków, dużo zobowiązań, przeciążenie. Ewentualnie obawiacie się, że ktoś tu spowoduje, że będziecie mieć ciężko, że będziecie mieć dużo na głowie, że będziecie mieć dużo obowiązków, dużo zobowiązań, że będzie trudno, że będzie trzeba dużo robić, że będzie dużo działania, tak, że będzie, tak jakbyście się obawiali, że ktoś będzie od was za dużo wymagał czynów, działań, pracy nad relacją, nad związkiem, jeżeli tutaj coś się jeszcze dzieje w tej relacji przed zerwaniem, tak. No tutaj też być może ta relacja na odległość, jeżeli jest związek na odległość, bo tu są takie karty, tak? Znaczy ta karta szóstki mieczy, że to jest dla kogoś wyzwaniem, no to stąd macie te obawy, że kurde, no strasznie ciężko, trudno wytrzymać tak na odległość, nie? Jeszcze trzeba trochę wytrzymać. Już końcówka. Rycerz kielichów w Radzie w wyniku, lub wskazówce. Rycerz kielichów, kochani, mówi o tym, abyście orientowali się w najgłębszych swoich motywacjach. Co was motywuje do działania? Co was motywuje do tego działania, w którym chcecie jakąś relację utrzymać?
I co Was motywuje do działania, w którym chcecie jakąś relację zostawić, kogoś odejść, zakończyć związek, zakończyć relację. I co Was motywuje do działania tam, gdzie odradza się uczucie, tam, gdzie jest to uczucie. Co jest tą motywacją? Czy motywacją jest uczucie? Bo widzicie, ten rycerz kielichów jest tu obok tego, co w sercu i w głowie, obok tej królowej buław, która idzie za głosem serca, wie, że głos serca ma znaczenie, głos serca jest ważny. Więc jeżeli wy idziecie za głosem serca, to wy w rycerzu kielichów odmieniacie się za sprawą uczucia, odmieniacie się za sprawą miłości, zakochania, spełnienia marzeń, pragnień, osobę, która została zesłana być może z gwiazd, bo z zewnątrz idzie jakaś osoba zesłana z gwiazd do was. No i widzicie, i wy tutaj, i tutaj część z was odmienia się za sprawą uczucia, staje się osobą bardziej stałą, ustatkowaną, oświadczyny, zaręczyny, oderwanie od rzeczywistych spraw u kogoś i teraz tak, część myli zauroczenie z miłością. Część boi się zaangażować, ma lęk przed zaangażowaniem, ma dużo fantazji na temat miłości, na temat miłości idealnej, fantazjuje i to tak poszukuje tej miłości, odrywa się od rzeczywistości trochę, flirtuje, romansuje, ale tak jak mówię, druga część decyduje się na oświadczyny, na zaręczyny, na odmianę za sprawą uczucia, za sprawą tej osoby, która powoduje to zakochanie, miłość. Pomoc ze strony partnera, partnerki, ale tutaj musicie wiedzieć, co jest tą waszą najgłębszą motywacją, czy robicie to z serca. Jeżeli robicie to z serca dla kogoś i macie dla kogoś serce, idziecie za głosem serca, no to tutaj ta miłość zwycięża, tak? To uczucie zwycięża. Jeżeli przychodzi to z zewnątrz i tu jest odrodzenie uczucia, miłość, zakochanie, zauroczenie w gwieździe, też spełnienie marzenia, pragnienia z tą osobą, jakby najwyraźniej zesłaną z gwiazd, no to wy dla tej osoby najwyraźniej odmieniacie się na stałą taką relację, stały związek, wierność, stabilność, oddanie. Buziaczki. A, przed buziaczkami zróbcie porządek. No, najwyraźniej, słuchajcie, tutaj porządek w jakiejś relacji, związku jest wskazany, albo po to, żeby faktycznie naprawić relację, no albo porządek, bo relacja na odległość i za długo tak nie może być, albo po prostu trzeba zrobić porządek, bo trzeba coś zakończyć i zacząć coś nowego. Coś, co jest dla Was, tak? Spełnieniem marzeń, pragnień. Buziaczki, pa pa!